Dzień dobry, dzień dobry wam wszystkim. Jestem Pinko albo Pinko92, jak chcecie. Dzisiaj robię nowy filmik na GTA San Andreas pod tytułem Poradnik dla debila. Poradnik dla debila będzie taki, raczej będą takimi filmikami dla debili. Czyli nie dla debili, tylko dla normalnych ludzi. O. Tutaj można widzieć, że mamy dwa francuskie samochody, Citroen C6 i Peugeota 206 HDI. No i bierzemy je. Po co nam radio? Po co nam radio? A, i coś jeszcze. O. Kurde. O. Już jest dobrze. Wracamy do gry. W tym odcinku zobaczymy, jak się zatrzymać. Jeb. Już jesteśmy w domku. Za to dziękuję bardzo i do widzenia.